Tuż po rozwiązaniu kontraktu z Paramaxilem, Fame opublikował kolejne oświadczenie, w którym między innymi Marcin Dubiel pożegnał się z federacją. Wydawać by się mogło, że na jego powrót nie ma już szans. Nic bardziej mylnego. Marcin pojawił się ostatnio w Mediarumie podczas gali Fame dwadzieścia.
Co ty tak czajnikujesz?
Fibi. Bo Marcin ją zaczepia.
Chce, ona chce po prostu zobaczyć, tutaj się wypowiedzieć też.
Kocham cię, mogę cię zabrać do domu. <laughs> Nie możesz. Piesku, piesku, tatka.
No już, już umknęło.
Przepraszam, że wam przerwałem.
Spoko, spoko. Cześć. Tak, był z nami Marcin Dubiel.
Umknęło.
Dodatkowo szalony reporter na łamach swojego podcastu zlikował informację, jakoby miałoby dojść do pojedynku Dubiela z Konopskim na Fame dwadzieścia jeden.
I ludzie tak naprawdę nie wiedzą, co zrobić, bo okej, o tyle, ile Stu jest sto procent winny, uważam, że na tyle, na ile to, co wyszło, to Dubiel tak samo powinien zostać skancelowany z internetu, a nie dostawać kolejną walkę na Fame dwadzieścia jeden.
Tak. Tak.
O tyle Boxdel, na tyle, na ile wyszło, to jest, to jest, ale on się z Konopskim ma bić, ja słyszałam co innego.
To będzie fajne, nie? Jak wyjdzie ta walka z Konopskim. A tak wrzeszczał, że nie. No zobaczymy.
Ja słyszałam, że to ma być w ogóle... Albo dobra, bo nie, no nie powiem, powiem ci później.
Dobra.
Ale no w sensie chodzi o to, że... Ale wiesz... Inny...
Ale na pewno ma być w maju.
Tak, tak, że na Fame dwadzieścia jeden wraca.
Boxdel w wywiadzie dla Mateusza Kaniowskiego zaprzeczył sam sobie, mówiąc o tym, że nie ma zamiaru podawać ręki osobie, która nagrywa na niego taśmy. Miał na myśli Pawła Tyburskiego, który w wywiadzie dla M M A kropka P L opowiedział o kulisach charytatywnej akcji, w którą był zaangażowany Michał Baron.
Podajesz komuś grabę, a on zaraz ci wypierdoli na ciebie taśmę. Ale ja też wyrzucę taśmę.
Poczekaj, stop.
Sprytny Kanu przyłapał go na hipokryzji i wytknął, że przecież aktualnie Boxdel znów przyjaźni się z Wardęgą.
No.
Przecież teraz się kumplujesz z Sylwestrem. A przed chwilą powiedziałeś, że nie chcesz podawać graby komuś, kto wyrzuca na ciebie taśmy.
A, mocne, mocne.
No nie, nie, to są twoje słowa, to to jest mocne.
No tak, ale w sensie jakby... <laughs> No w sumie to trochę pokazuje takie coś, że jest, widzisz, no ja jestem zagubiony, kurwa.
W tej samej rozmowie Michał przyznał, że planuje na chwilę zniknąć z sieci.
Dlatego też chcę sobie zrobić detoks trochę od sieci, nie? Bo trochę to, to był taki moment, ta walka, gdzie miał być taki finisher, nie? Też chciałem o tym powiedzieć na wywiadzie w Oktagonie, ale zapomniałem. To powiem u ciebie, że sobie małą przerwę zrobię. Może nie, nie chcę robić czegoś takiego, że wiesz, że, że teraz nie będzie mnie rok na przykład, nie? Bo jakieś aferki bym sobie odpalił, nie? Ale trochę częstotliwość zmniejszyć, odbić trochę, wyluzować.
Czy to dobra decyzja? Czy ma ona coś wspólnego z ostatnią nagonką ze strony Kasjusza? Można się jedynie domyślać. Wiktor Wronek-Wronka, członek ekipy Bungie, podczas wywiadu w Oktagonie wyzwał do walki kolejnego rywala. Padło na Davida Tibijskiego Zadymiarza, przyjaciela ekipy Xayo Industries.
Jest jedna osoba, którą chciałbym wyzwać. Myślę, że mogłaby to być ciekawa walka. Walka dwóch community twitchowych. Chciałbym wyzwać Davidka.
David ostatnio trafił do mainstreamu, tworząc serię budżetowej wersji Goats. Popularny tibijski zadymiarz zgodził się na walkę, co zakomunikował na swoim Instagramie. Alberto, brat Josefa Bratana, w bardzo ostrych słowach skomentował werdykt ostatniego starcia na gali Fame dwadzieścia.
Zabrali nam to kurwy jebane. Ja pierdolę, człowieku, kurwa, dominacja szedł jak burza, kurwa. Tutaj była walka trochę wyrównana, ale nie ma chuja, kurwa, siemanko.
To nie jest kurwa tak, jak tu kurwa zostało powiedziane. Ten werdykt kurwa.
Gdy Wiewiór kierował się do punktu medycznego, Alberto głośno krzyczał do Maksymiliana i ujmował mu wygranej.
Dostałeś to kurwa w prezencie.
Po pewnym czasie raper ochłonął, wycofał się ze swoich słów i przyjął wyzwanie Wiewióra do walki w M M A, które miało paść w oktagonie zaraz po ogłoszeniu werdyktu. Pewnie zastanawiacie się, dokąd podróżują milionerzy. Świeżo upieczony mistrz turnieju Fame dwadzieścia, który zainkasował blisko dwa miliony złotych, podzielił się z widzami kanału Mateusza Kaniowskiego, że planuje wycieczkę do egzotycznego Zakopanego.
Jakie masz teraz plany, Max, na życie?
Teraz e, na pewno e, ten. Gdzie, teraz jadę do Zakopanego, o tak. Ci powiem.
Chłopie, ty na Zanzibar możesz polecieć za te półtora klocka. Jakie Zakopane?
Ja nie mam paszportu, muszę wyrobić paszport.
Wojtek Gola podsumował powrót Kasjusza do Federacji Fame. Przyznał, że Don Kasjo wygra zasłużenie i jest mocnym zadymiarzem, więc zakłada, że nie była to jego ostatnia walka po powrocie.
Aczkolwiek wiedziałem, że Kasjusz raczej tą walkę wygrał. Mm, patrząc na oko oczywiście amatora powiedzmy, bo nie umiem tego ocenić, tego, żeby wiesz, jednogłośnie powiedzieć, o, ten wygrał. Sędziowie myślę, że podjęli dobrą decyzję.
Kasjo zostaje w Fame?
Wiesz, no, dał dobrą walkę.
No zadymiarzem jest konkretny.
Nie, jest zadymiarzem. Już personalne sprawy odkładam na bok. Myślę, że tak, myślę, że zostanie w Fejmie.
Mhm.
Sam zainteresowany wypowiedział się, że jego najbliższe plany związane są z Prime M M A, ale dobrze czuje się w Fame i czeka na propozycję od włodarzy.
Czy to jednorazowy wypad i wracasz robić swoją pracę w Prime?
Znaczy, no teraz wracam do Prime'u, zobaczymy, czy zawalczę. Spoko, ja, ja się dobrze czuję tutaj, nie? Jak król. <laughs> Więc zobaczymy, no z Krzysztofem i z Rafałem rozmawiamy, będziemy rozmawiać, jak będą jakieś fajne pomysły, czy to trylogię teraz bym się przygotował, jak Adamka mam zlać, to bym chciał wiedzieć ponad trzy miesiące, bo bym chciał zaplanować trzy miesiące przygotowań, nie?